Gdy świat patrzył z niedowierzaniem, ona zaufała sercu. Dwa nieudane małżeństwa, przemoc, samotność, a potem on. Młodszy, niedoświadczony, z innego świata. 11 lipca 2025 roku Monika Olejnik obchodziła 69. urodziny, a choć liczba ta może sugerować dojrzałość i stabilizację, za jej życiową historią kryją się lata pełne walki, bolesnych rozstań, wzlotów i upadków, które mogłyby posłużyć za scenariusz niejednego filmu. Znana z bezkompromisowości, ciętego języka i odwagi w zadawaniu trudnych pytań, przez dekady konsekwentnie budowała swoją pozycję w świecie polskich mediów, nie zważając na polityczne układy, zmieniające się układy sił, a nawet osobiste konsekwencje, które mogły z tego wynikać. Jednak choć życie zawodowe Moniki Olejnik to pasmo imponujących sukcesów i niekwestionowana pozycja wśród elity dziennikarskiej, jej sfera prywatna obfitowała w dramaty, cienie i rozczarowania, które zostawiły trwały ślad. Po dwóch bolesnych, zakończonych rozwodami małżeństwach, dopiero trzecia relacja, nawiązaną z Tomaszem Ziółkowskim, przyniosła jej długo wyczekiwane poczucie bezpieczeństwa i spełnienia. Choć od początku dzieliła ich spora różnica wieku, a wielu nie wierzyło, że ten związek ma szansę przetrwać próbę czasu, oni sami nie przejmowali się komentarzami, drwinami i sceptycznymi opiniami. Trwali przy sobie, z roku na rok budując coś więcej niż tylko wspólne życie, tworząc prawdziwą więź opartą na zaufaniu, lojalności i głębokim uczuciu. Z perspektywy czasu można powiedzieć, że to właśnie ta relacja, niesformalizowana aktem ślubu, okazała się najtrwalsza i najgłębsza ze wszystkich. Monika Olejnik rozpoczęła swoją zawodową drogę w 1981 roku, stawiając pierwsze kroki w polskim radiu. Były to czasy politycznej niepewności, stan wojenny wisiał w powietrzu, a środowisko mediów tętniło napięciem i lękiem przed cenzurą. W takich właśnie warunkach uczyła się zawodu, chłonąc wiedzę i doświadczenie od starszych kolegów w legendarnej radiowej Trójce, której klimat i intelektualna atmosfera stały się dla niej szkołą życia. Wkrótce potem zyskała rozgłos jako jedna z najważniejszych reporterek sejmowych, a jej nazwisko zaczęto wymieniać z szacunkiem i obawą, zależnie od tego, po której stronie barykady znajdowali się rozmówcy. Charakterystyczna dla niej bezpośredniość, odwaga i przenikliwość sprawiły, że potrafiła zdobyć zaufanie widzów, a jednocześnie narazić się wielu politykom. Jej pytania były celne, a styl prowadzenia rozmów bezlitosny wobec hipokryzji. W 1997 roku rozpoczęła prowadzenie programu publicystycznego Kropka nad i, który z czasem zyskał status jednego z najważniejszych forum debat politycznych w Polsce.
Przez lata na ekranie telewizorów widzowie mogli obserwować, jak dziennikarka konfrontuje polityków z ich decyzjami, zmusza ich do refleksji lub przyłapuje na manipulacjach. Jej obecność w tym programie do dziś budzi emocje i zainteresowanie, niezależnie od zmieniających się realiów politycznych. Jednak za kulisami ekranów i mikrofonów, poza światłem kamer i blaskiem zawodowej chwały, jej życie osobiste nie przypominało bajki. Wręcz przeciwnie, było pełne bólu, rozczarowań i dramatycznych wyborów. Pierwszy raz wyszła za mąż mając zaledwie 20 lat, wiek, który dziś uznawany jest za bardzo młody, zwłaszcza na podejmowanie tak odpowiedzialnych decyzji. Jej wybrankiem był Mateusz Praczuk, inżynier elektryk, wówczas szanowany specjalista, związany z techniczną elitą czasów Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Początkowo związek ten wydawał się rozsądny i stabilny, jednak za zamkniętymi drzwiami mieszkania rozgrywał się dramat, którego nie widać było na pierwszy rzut oka. Po latach milczenia Monika Olejnik zdecydowała się przerwać ciszę i opowiedzieć o tym, co działo się w jej pierwszym małżeństwie. W emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych wyznała, że była ofiarą przemocy domowej. Słowa „bił mnie”, użyte w odniesieniu do jej byłego męża, odbiły się szerokim echem w opinii publicznej i pokazały, że nawet silne, pewne siebie kobiety nie są odporne na przemoc, jeśli trafiają na niewłaściwego człowieka. Jej życie bardzo szybko zamieniło się w koszmar, a młodzieńcze marzenia o rodzinie i miłości rozsypały się niczym domek z kart. Małżeństwo rozpadło się po zaledwie kilku miesiącach, a Monika, zamiast rozpamiętywać przeszłość, rzuciła się w wir pracy, próbując na nowo zbudować siebie i odzyskać poczucie kontroli. To właśnie praca stała się jej ucieczką i lekarstwem, ale nawet najtwardsze serce nie potrafi pozostać długo samotne. W murach Trójki, w dobrze znanym środowisku radiowców i dziennikarzy, poznała Grzegorza Wasowskiego, błyskotliwego, dowcipnego i twórczego człowieka, z którym połączyło ją coś więcej niż tylko zawodowa nić porozumienia. Ich relacja szybko przerodziła się w głębsze uczucie, a wspólna pasja do pracy medialnej była spoiwem, które na długo scalało ich jako parę. W 1985 roku na świat przyszedł ich syn Jerzy, który stał się dla nich źródłem dumy i radości. Początkowo uchodzili za zgrany duet, partnerzy w życiu i w pracy, których łączyło nie tylko uczucie, ale też intelektualna bliskość i wspólne cele. W 1995 roku w redakcji radiowej Trójki pojawił się młody, pełen energii i zapału dziennikarz sportowy, który dopiero rozpoczynał swoją przygodę z mediami ogólnopolskimi. Tomasz Ziółkowski miał wówczas zaledwie 24 lata, a jego doświadczenie zawodowe ograniczało się głównie do pracy w Radiu Kolor, stacji bardziej lokalnej i znacznie mniej prestiżowej niż ogólnopolskie media, do których właśnie wkraczał.
Przyszedł z głową pełną pomysłów, z sercem bijącym szybciej na myśl o mikrofonie i eterze, i z ogromną ambicją, by nie tylko relacjonować wydarzenia sportowe, ale też samemu stać się istotnym głosem dziennikarskim. Pochodził z Pabianic, z rodziny nauczycielskiej, wychowany w szacunku do wiedzy, systematyczności i pracy u podstaw, a to wszystko sprawiło, że choć był nowy, od razu wzbudził sympatię i zainteresowanie. W tamtym czasie Monika Olejnik była już kimś więcej niż tylko znaną dziennikarką. Miała status ikony niezależnego dziennikarstwa, kobiety silnej, odważnej i doskonale świadomej swojej wartości. Jej nazwisko od lat kojarzyło się z rzetelnością, bezkompromisowością i umiejętnością zadawania pytań, które potrafiły wyprowadzić z równowagi niejednego polityka. W świecie zdominowanym przez mężczyzn wywalczyła sobie miejsce w pierwszym szeregu, nie rezygnując przy tym z kobiecości, stylu i własnych przekonań. Gdy więc w redakcji pojawił się Tomasz, młodszy od niej o 15 lat, o innym bagażu doświadczeń, ale podobnym ogniu w oczach, początkowo ich relacja ograniczała się wyłącznie do zawodowego kontaktu. Pracowali w tym samym miejscu, mijali się na korytarzach, rozmawiali przy automacie z kawą, wymieniali się uwagami na temat bieżących wydarzeń. Jednak z biegiem czasu ta powierzchowna znajomość zaczęła się pogłębiać. Okazało się, że mimo dzielącej ich różnicy wieku, ich spojrzenie na świat jest zaskakująco podobne. Oboje cenili niezależność, szanowali profesjonalizm i mieli ogromne poczucie humoru, które pozwalało im przetrwać najtrudniejsze dni. Coraz częściej spędzali ze sobą czas nie tylko w pracy, ale i poza nią. Najpierw były to nieformalne spotkania w gronie znajomych, potem wspólne spacery po Warszawie, rozmowy do późnych godzin nocnych, aż w końcu między nimi zaiskrzyło. Już po roku od pierwszego spotkania byli parą, choć nie każdy patrzył na ten związek z entuzjazmem. W środowisku dziennikarskim pojawiły się głosy, które z podejrzliwością przyglądały się tej relacji. Szeptano, że młodszy mężczyzna może wykorzystywać związek z bardziej doświadczoną i wpływową dziennikarką jako trampolinę do szybszej kariery. Wypominano mu pochodzenie z prowincji, brak obycia i to, że jeszcze niedawno był tylko początkującym chłopakiem z Pabianic, próbującym odnaleźć się w wielkomiejskim świecie. Znajomy Ziółkowskiego, pytany o początki jego drogi zawodowej, wspominał, że Tomasz był ambitny i gotów podejmować się nawet najtrudniejszych zadań, byle tylko zdobyć doświadczenie i się rozwijać. Te opinie nie były dla Moniki Olejnik łatwe, lecz nie pozwoliła, by cudze osądy wpłynęły na jej decyzję. Szybko zrozumiała, że to, co ich łączy, wykracza daleko poza stereotypy, schematy i oczekiwania innych. Związek, który dla niektórych był tylko chwilową fascynacją, z biegiem lat przerodził się w trwałą i dojrzałą relację. Mimo upływu czasu, który odcisnął swoje piętno na ich twarzach, uczucie między nimi nie wygasło. Wręcz przeciwnie, z roku na rok stawało się silniejsze, bardziej świadome i głęboko zakorzenione w codzienności.
Dziś, po niemal 29 latach wspólnego życia, Monika Olejnik i Tomasz Ziółkowski należą do tych nielicznych par w polskim świecie mediów, których relacja nie budzi sensacji ani skandali, lecz inspiruje i daje nadzieję, że miłość może być cicha, konsekwentna i trwała. Nie zawarli ślubu i nie noszą obrączek, ale ich spojrzenia, gesty i sposób, w jaki o sobie mówią, świadczą o niezwykle silnej więzi. Dla nich formalności nigdy nie były istotne, nie potrzebowali papieru, by poczuć się rodziną. Wystarczało im wspólne życie, dzielenie się radościami i troskami, poranną kawą i wieczornym milczeniem po ciężkim dniu. Oboje niejednokrotnie pokazywali się razem publicznie, na wydarzeniach kulturalnych, galach, premierach, a ich obecność zawsze wywoływała pozytywne reakcje. Dziennikarka, która przez całe życie dbała o swoją prywatność, tym razem nie ukrywała swojego szczęścia. W jednym z walentynkowych wpisów, które zamieściła w mediach społecznościowych, podzieliła się refleksją na temat ich wspólnego życia. Napisała wtedy, że nie liczą lat, bo są razem już dłużej, niż istnieją platformy, na których dziś wszyscy się komunikują. Zwróciła uwagę, że to, co naprawdę cenne, pozostaje między nimi i nie musi być wystawiane na pokaz. Wymieniła trzy słowa, które według niej najlepiej opisują ich relacje: szaleństwo, miłość i przyjaźń. I choć lata mijają, te słowa pozostają niezmiennie aktualne, stanowiąc swoisty manifest ich życia, w którym nie ma miejsca na konwenanse, ale jest miejsce na prawdę, bliskość i wzajemny szacunek. Tak właśnie wygląda ich recepta na szczęście, prosta, autentyczna i wypracowana każdego dnia przez niemal 3 dekady wspólnego istnienia.